I T-70 bardzo mocno oberwał. Jeszcze jedna rakieta brakuje dosłownie. Czemu tamtę rakietę? Czort was dmi. Bardzo ciężka sytuacja. Tam jest jeszcze działo Popanc. Pak rozstawiony na daleko. I jeszcze jednego strzału za wrogu. A tygrys wjeżdża cały czas naprzód. Próba zadymienia. Ale to jest bez sensu. Tygrys. A więc kolejne przygody z Company of Heroes 2. Dzisiaj mamy warto obejrzeć 3 na 3. Boże, szczerze nie wiem, kto jest do końca naszym widzem. Nie jestem do końca pewien, kto tutaj nam to wysłał, ale zakładam, że chyba Kochownik, albo przynajmniej, że niemiecka strona to jest właśnie strona widzowska. Ogólnie to jest właśnie od nowego widza, dlatego pozdrawiamy, zostawcie jakąś łapkę w górę i zobaczmy na White Ball Express. No i zaczyna nam się bitwa, a grają dla nas Okil Khamidow. Niezła nazwa jako Oberkommando. Koch.org, ok, jako Wehrmacht. I Kochownik, prawdopodobnie nasz widz. Jeśli nie, to tam proszę wyjaśnić w komentarzu, <laughs> bo za Boga nie wiem. Też taki poziom, czyli kurczę, same bardzo wysokie rangi. TR Jokikiz, super nazwa dla Brytyjczyka. MNK jako Sowieci i Chicken Wings, o proszę, skrzydełko od kurczaka jako Amerykanie. Ty, wszyscy, ty, to może być naprawdę wysoka tutaj rangowo bitwa. No i dowódcy. Koch.org jako ten Wehrmacht, doktryna zaopatrzenia Luftwaffe, doktryna szpicy, doktryna Jäger piechota. Zaciśnięta pięści poślady. Okil, doktryna fortyfikacji, doktryna przełamania i doktryna Feuersturm. Te niki to naprawdę łamańce język. No, same życie, prawda? Wolność. Każdy może ustawić co chce. Doktryna wsparcia pancernego dla kochownika, wielkiej ofensywy albo operacji specjalnych. Musimy trochę przyspieszyć chyba to wygrywanie tutaj. Czy tam przedstawianie, bo już tam zaczyna słychać strzały, prawda? Godzina W. Gdzie tutaj na środku się strzelają? Ktoś tutaj lekko postrzela i w ogóle snajper się pojawił niemiecki. Od Koch.org. Koch.org, <laughs> to jest strona z Kochem. No dobra. A po stronie właśnie aliantów pułk szturmomobilnego dla Brytoli już, złomiarze, komandosi, dwa cięcia, oficerowie szybciej ekspią, głodni jak niedźwiedzie i królewska edukacja. Śmieszne w sumie rzeczy. Wolwagenik w walce. NKWD, armia połączona, taktyka obrony w mieście. I tutaj ostatni Chicken Wings jako powietrzno-desantowa. No już widzę, że strzelają, a tutaj ten. No ale jest, udało się. Mapka też w sumie bardzo nam dobrze znana, dużo było tutaj gierek. To oczywiście dwa budynki są zawsze praktycznie <laughs> przez połowę gry obsadzone tutaj. Drugi snajper, zaraz, zaraz, Koch.org, pokaż ty się, dwóch snajperów wyszkolił. To będzie dosyć dziwna tutaj strategia z jego strony.
Punkty zwycięstwa dopiero są zajmowane. Paliwo zajęte dla Niemców, paliwo zajęte dla aliantów.
Stanowisko dowodzenia plutonu jest gotowe.
I wychodzi na to, że na razie bardzo równomiernie rozchodzą się siły obu stron konfliktu. Co zrobią snajperzy? Jest jeden, drugi dochodzi, tylko że tak trochę nieśmiało. Patrzcie, żadnego killa jeszcze nie ma na koncie. Bardzo na razie są tutaj chowani. O, tutaj coś wybucha. A, stanowisko z moździerzem trzycalowym jest już budowane. Bardzo dobra pozycja, oczywiście chroniona przez ten budynek. Nie tylko przed potencjalnym ostrzałem artyleryjskim, ale głównie właśnie odcina tutaj widok dla wroga ta chałupa, ten burdel na kółkach. O, znowu wchodzą do środka. Sekcja piechoty została pogoniona, transporter uniwersalny. O, ma ulepszenie gotowe, ale nie jest to miotacz ognia, który tutaj mógłby się całkiem nieźle przydać na powstrzymanie ludzików w tym budynku. Amerykanie dole. O, mamy ten fajny build z trzema oddziałami Pathfinderów. Świetną jednostką na no w sumie daleki, też średni dystans można powiedzieć, tylko że no nie nadaje się do otrzymywania obrażeń. Oni właśnie jako taka wspierająca, killująca, ale z daleka piechota. Kurczę, Brytyjczycy tutaj na pełnej, widzę, budują całe swoje domki. <clears throat> Całe swoje imperium brytyjskie chcą rozbudować. Mamy już wysuniętą placówkę, moździerz ulepszony, no i też widzimy, że te siły są dosyć skromne, dlatego że dużo zasobów poszło na właśnie budowę tych wszystkich umocnień. Dochodzi. <laughs> Najwyższy poziom. No właśnie, ciekawi mnie ci snajperzy, patrzcie, no dobra, pierwsze kile zaczynają zyskiwać. O, Kubelwagen pod ciężkim ostrzałem.
Możemy budować lekką piechotę zmechanizowaną.
I jeszcze miotacz ognia z domku. Z kościółka. Oj, właśnie Pathfinderzy zostali tutaj złapani pod ostrzał, leci nasadkowy, puf, ale uniknięty. No widzicie, kiedy już złapie się ich w ogień, no to naprawdę oni obrywają całkiem mocno. No i dolna flanka coraz bardziej zagrożona. Amerykanie tutaj troszeczkę za bardzo się odsłonili, zostawiając wszystkie sektory niechronione. Teraz mamy tutaj nawet jakiś ogień zaporowy użyty na połowie zdrowia mniej więcej jeździ. I ci snajperzy właśnie chodzą w tej i we w te. Tutaj jest coś budowane. Lekka kompania zmechanizowana i po lewej flance też nikt nie atakuje. O, pan kapitan tutaj złapany przez kubla, który otrzymuje bardzo dużo obrażeń, próbuje rozjeżdżać, tak że niestety nie udało mu się przeżyć. Chciał właśnie tak jakby wjeżdżać i rozjeżdżać, a pan kapitan też przypłacił to życiem. Kurczę, czyli w sumie raczej było warto, zwłaszcza że był ulepszony na bara. Raketenwerfer gotowy. O, tu się coś jeszcze rozleciało. Transporter uniwersalny. Oberwał jeden strzał za mocno. Pomocy. Mamy tutaj zadymionko, a bo Raketenwerfer pewnie go do maksymalnej odległości. Tutaj rakieta skręciła za domek. Niesamowita niemiecka technologia inteligentnych rakiet. Co my tu mamy? Ulepszona placówka na stację medyczną. Radziecki moździerz, no tutaj wszyscy sojusznicy będą bardzo łatwo i mocno korzystać z tej wysuniętej placówki.
Siły wroga próbują zająć terytorium, tak jest, Kubel na zachodzie. <clears throat> No i Amerykanie muszą teraz odkupić trochę swoje winy, brakuje im zasobów ludzkich, no przez to, że produkują i ambulans, i transporter pelot. Ciężko będzie im tutaj chyba zabezpieczyć tą swoją wschodnią flankę. Że Niemcy bardzo agresywni. No po prawej na pewno wjechali, no ale to głównie dlatego, że Amerykanie tam zrąbali. Nie da się tego ukryć. Drugi poziom doświadczenia dla moździerza. Pociski lecą ciągle w tutaj to działo przeciwpancerne. Snajperzy też trochę oberwali, trzeba będzie ich uleczyć z tego sztabu grupy bojowej. Folksy. No i co na to Amerykanie? No właśnie tak, ten transporter, on musi teraz być game changerem, no bo prawa flanka zostanie stracona na dłużej. Odskakujemy, no nie wiem, czy to skakanie jest najlepsze. Bardzo ładnie na razie tyra jednostki piechoty. Zieloni mają Raketenwerfera, ale dopiero zmierza na front. Być może zaraz będzie rozłożony, tak jest. I pierwsza rakieta. Raketen, Loden, auf mein Kommando. I obrywa w tylny pancerz za pół zdrowia. Oczywiście nie oberwał z Panzerfausta, dlatego silnik nie jest uszkodzony i może się bez większego problemu wycofać. Że poziom prestiżu zwiększa szansę na lepszy loot. Prawdopodobnie nie. To są jakieś takie legendy niepotwierdzone raczej. Środek ciągle trzymany przez aliantów. Widzimy też kilka umocnionych punktów. Kolejne stanowisko moździerzowe. No Brytyjczycy tutaj zobaczmy, jak to wygląda ta armia. Właśnie bardzo mocno cisną w tutaj budowanie tych swoich budowli po prostu. O, ale tutaj musiało zostać anulowane, ponieważ właśnie na wschodzie cały czas tyrają.
Stanowisko zostało zniszczone.
O, tutaj jakiś ostrzał zapalający. A mamy doktrynę Feuersturmu, dlatego działa piechoty mogą właśnie wykorzystać pociski zapalające. Więc ten budynek oczywiście tutaj musi być opuszczony. Środek się sypie, na dole też wchodzą folksy. Granaty latają w tej i we w te. Oni jak się wyekspią, to oczywiście mogą być bardzo groźni, no bo oni, no właśnie to jest takie szklana armata, o coś takiego. Zadają dużo obrażeń, ale sami odrywają dużo i folksy niestety zostały tutaj zabite. Na górze też mamy wejście. Zestawy szturmowe z MP40 dla tych Volksgrenadierów. O, granat dymny. Żeby trochę właśnie tego Maksima tutaj unieszkodliwić, ale niestety wszyscy musieli zostać wycofani. Pojawili się też komandosi z infiltracji. O, co tu się odwala? Jezu, ile trzody. Ale wszyscy Niemcy powinni udać się... Tak, udało im się uciec. Stanowisko, że ta wysunięta placówka ciągle żyje, więc można leczyć i uzupełnić straty dla aliantów. Kolejny ostrzał zapalający. Co tu mamy? Dwa działa piechoty, które nawalają. Transporter PLO trochę tego wykrył, ale w domu ku właśnie już jest karabin maszynowy, pak podjeżdża. Wszystko ciekawe, że dzieje się na środku, nie? O, uwaga, T-70. Obrywa wyboczny pancerz. T-70, jeszcze jeden strzał. No.
Przeżył, ale dosłownie na jednej śrubce. Bardzo groźny to był wjazd. Komandosi, co oni tutaj chcieli się pewnie zakamuflować za tym domkiem.
Stanowisko jest atakowane.
Mają nawet wyłączony właśnie rozkaz ostrzeliwania, ale nie do końca im to wyszło. Mamy kontratak właśnie. Ty, to stanowisko jest bardzo mocno już uszkodzone. Próbuję właśnie ciągle używać tej wzmocnionej budowli, ale to chyba nie wychodzi aż tak łatwo. Mamy ogień zaporowy z moździerza, zadymionko tego domku i kolejne zrzuty tutaj, jak widzimy. Tak jest, 51, tutaj działo przeciwpancerne. I od boku wchodzą spadochroniarze. Mamy MG34, który powinien powstrzymać trochę to natarcie. Awans polowy. I ci dwaj snajperzy będą tutaj bardzo ładnie wspierać całą akcję. O, cały budynek się rozlatuje. Ciekawe w sumie czemu ten ogień, czy artyleria jakaś. Ci przebiegają przez ogień, ale są już zbyt ranni, żeby kontynuować natarcie. I Niemcy powoli się cofają. Snajperzy są bardzo, ale to bardzo bezpiecznie grani. I odwrót tych wszystkich sił. Tutaj ciągle ognie z doktryny Feuersturm. O, i całe stanowisko z moździerzem zniszczone.
Wróg zniszczył wysunięte stanowisko.
Tutaj się szykuje chyba jakiś atak z flanki. Działo piechoty jest właśnie wystawione i bardzo zagrożone. O, to jest Deuce, czy tam <laughs> jak to się czytało. Dobry wieczór. Twenty, o też, witaj, witaj, witaj. Bronić flanki, o! O, i złapane. Całe działo ładnie doświadczone, ale zostało zneutralizowane. Tutaj będzie walka na bliski dystans. Wszyscy Niemcy mają broń szturmową. Granat, uwaga, to był super granat od pana tutaj oficera na prowadzenie desantu. Sami też oberwali granatem. I w końcu musieli się wycofać wszyscy tak naprawdę. Ostrzał artylerii. O, niech żyje Armia Czerwona. O, nasadkowy leci. I moździerz raczej tutaj nie. Dobra, podnieśli go. I ciągle są uzupełniani. Ogień krzyżowy, jeden Maxim, drugi Maxim. I jeszcze ogień zaporowy z Zizgana. Snajperzy są pod ostrzałem, trzeba uważać. Wow. No i bardzo celny strzał. Minki mamy podłożone, szu. O, pojawili się też Obersoldaten, zaraz będą mieli ulepszenie na MG34. Haubica samobieżna się pojawia, czyli Amerykanie będą coraz bardziej stawiać na artylerię. O, i T-70 bardzo mocno oberwał. Jeszcze jedna rakieta brakuje dosłownie. Czemu tamtę rakietę? Czort was dmi.
Straciliśmy pojazd opancerzony.
Straciliśmy pojazd, to prawda, ale no tutaj dosłownie, gdyby tylko się cofnął bardziej w prawo, wydaje mi się, że udałoby mu się uciec. Melduje się snajper. Właśnie ci snajperzy są bardzo, ale to bardzo bezpiecznie grani. Z jednej strony to bardzo szanuję, no bo żyją, nie? Ale z drugiej właśnie snajper jest na tyle specyficzną rzeczą, że no trzeba z niego korzystać, no bo żywy snajper to też w sumie nic nie daje. O, tutaj bardzo ładnie właśnie odstrzelone spadochroniarz, to jest właśnie jakby najlepsza w sumie kontra, nie?
Możemy teraz wyposażyć bunkier w MG42.
To są elitarne oddziały, których uzupełnianie jest bardzo drogie, a snajperzy fajnie właśnie wykrwawiają Tutaj te zasoby ludzkie. Mamy też ogień przygważdżający, ale wszyscy muszą się wycofać. Nie będzie to najłatwiejszy odwrót. 4 sztuki STG-44. Jak na środku. <laughs> Te Maksimy ciągle powstrzymują stara technologia niemieckie ataki. Tutaj wysunięty sztab został stworzony. Tak, kolejny oddział spadochroniarzy. Uważaj, stary, na drzewo, bo jak przypierdzielisz to. O, mamy, jest strzał. Ciu, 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 lecą pociski ze sztuki Cufus. I pewnie gdzieś tutaj spadną. O, ciu, do góry w takim razie. A, na te jednostki, ale w ostatniej chwili Brytolom udało się uciec spod tego ognia i nie oberwali od nich tutaj większych obrażeń. O, co jest? Panzer 4. Bardzo mocno tutaj podjechał, wjechał, nawet zniszczył to w ostatniej chwili nie trafił, ale duży fart to był.
Tracimy swoją strefę.
Rozwalił tą haubicę samobieżną. Brytyjczycy się tylko cieszą, że ciągle ta placówka wysunięta stoi. Patrzcie, ile to jest ulepszonych punktów właśnie. Wszystko na paliwo, co oznaczałoby, że alianci bardzo chcieliby mieć właśnie go więcej i szybciej przyzywać pojazdy. Trening i dyscyplina. O, strzał z Katiuszy z tak blisko odległości. Tu, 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 tu. Wszyscy próbują uciekać. I udało się bardzo szybko. Niemcy dokonali tego odwrotu, bo to mogło się zakończyć tragicznie. Właśnie Katiusza z bliskiej odległości bardzo szybko dolatują rakiety, są bardzo celne. No, potrafi zrobić niezłą masakrę. Na górze, o, Kubelwagen rozwalony, oficer go tutaj dojechał. No i wzięli się teraz Niemcy za to stanowisko. Czy tam placówkę wysuniętą. Tutaj też już prawie maksymalne poziomy doświadczenia dla tych Pathfinderów. Jak widzimy, to głównie zwiększa no po prostu ich właśnie jeszcze bardziej zabijalność, nie? Oddawać celniejsze strzały i takie tam różne cheaty. Cheaty. Ciekawe, czemu zostali wycofani. O, Czołg Comet. Czyli właśnie widzimy tutaj coraz bardziej opłacalność tych składów tutaj zbudowanych na plecach aliantów. Rozwaliło wysuniętą placówkę, prawie zabiło to oddziały. Panzer Grenadier zneutralizują ten punkt. Tutaj Niemcy też atak na paliwo przypuszczają. No jeśli to stracą alianci, to będą mieli ciężką sytuację. Właśnie na szczęście te dwa składy trochę tam podreperują ten przychód paliwa, ale nie będzie to zbyt proste, żeby tak długo wytrzymać. I Comet, bardzo fajna flanka. Nie ma tutaj praktycznie nic, on właśnie wszystkie pojazdy nieprzeznaczone do walki spieprzają stamtąd. O, co my tu... O! <laughs> Mamy transporter szperacz nawet tutaj zrobiony, który oczywiście, jak widzicie, wykrywa na minimapie pozycję wroga w tym swoim... O, uwaga, Comet był bardzo ciężkim ostrzałem. Zostało mu bardzo mało zdrowia, ale chyba... Ta jest, udało mu się wycofać. Ale nieźle tutaj otrzymał rakietami ciosy.
Jednostka wyrzutni rakietowych jest dostępna.
Palą ich tutaj żywcem. No i ciężko, ciężko, bez tego właśnie tutaj CKM-a, który musiał się wycofać. Chociaż nie jakoś daleko, więc zaraz może będzie można go tutaj na nowo rozłożyć. Mamy haubicę samobieżną tu na dole. Jezu, gdzie ona się schowała? Tutaj. <laughs> Pak pod ostrzałem, no musi się cofnąć. Środek znowu zajmowany przez Niemców. I alianci odbijają głównie za sprawą Brytyjczyków swoje paliwo. O, mamy ostrzał. Lecą rakiety. Amerykanie to przewidzieli. Myśleli bardziej, że tutaj poleci w to miejsce atak, ale nie. Wszyscy używają tych swoich różnych umiejętności. Mamy radziecką armię połączoną, lot rozpoznawczy, doktryna szpicy. Tutaj mamy operacji specjalnych. Więc już wszyscy powybierali co mogli. O, co jest? <laughs> Panie pilocie. O! Tutaj mamy ostrzał z Land Matres. Lecą pociski w sam środek tutaj właśnie niemieckich sił. Ale większość z nich zdążyło się wycofać z tej pozycji. Tak, artyleria niemiecka jest raczej bezpieczna. O! Tutaj też jakieś, co to, działo przeciwpancerne amerykańskie zostało złapane. Ci tutaj chodzą w tej we w te. Panzer 4 w wykonaniu OKW, czy tam w wydaniu. Jest cokolwiek, co mogłoby go tutaj rozwalić? No właśnie nie do końca. Działo przeciwpancerne, jedno, drugie, chodzi w tej we w te, kolejny pancer się pojawił. Jeszcze więcej dymu.
Samolot rozpoznawczy czeka na
No, to zostało zneutralizowane i o, przez jakie elitarne niemieckie siły. O, przyjeżdża tutaj Komet, wbija się w sam środek, mamy też niszczyciela. Tu, jeszcze działo przeciwpancerne się obraca, ale zostało zneutralizowane i Panzer 4. Bardzo ciężka sytuacja. Tam jest jeszcze działo pak rozstawiony na daleko. I jeszcze jednego strzału zaworów. Uszkodzony silnik, jeden dosłownie zdrowia mu zostało. I przeżył to skubaniec. O, już myślałem, że coś tu w ziemię chyba strzeliło, a bo Niemcy obsadzili działo przeciwpancerne, ale nie do końca to wyszło. Mamy zadymienie z tego całego. O!
Straciliśmy załogę działa.
Straciliśmy załogę działa, mamy też ciszę radiową użyte. O, niszczyciel, czemu tak blisko jest tutaj? Trochę to dziwne. Widzimy też, że Niemcy wbili się na górę. Ostrzał zapalający zniszczył moździerze. Tutaj jest przyzwane jakieś znowu umiejętności. Co to jest? Lot rozpoznawczy, ogień zaporowy. Wystrzał z Feuersturmu tutaj poleciał. Ten tu na jeden zdrowia, no i cały czas alianci, wydaje mi się, tracą kontrolę. Ta bitwa nie idzie do końca po ich myśli. Punkty zwycięstwa dalej mniej więcej są wyrównane. Przewagą lekką dla Niemiec. Nie, nie dla aliantów. O, to ciekawe.
Ale raczej to no, siły sprzymierzonych tutaj dostają większe baty. O, rzut granacikiem. Obersoldaci nie zauważyli do końca. I bardzo mocno oberwali. O, guślarz się ma. No właśnie, akurat się udało. Kolejny ostrzał z Landmatters. Tutaj jeszcze lecą rakiety. Jezus, same ostrzały rakietowe. Ale nie do końca celne. O, tutaj w sumie wycofuje się oddział Obersoldaten. I Niemcy znowu wbijają się za blisko. Tutaj pak. O, ostrzał jeszcze ze sztuki zu Fuß. Ale też chyba nie zabrał nikogo. O, i niszczyciel czołgów został trafiony oraz za dużo. Góra jak w ogóle się trzyma? No też słabiutko, tylko ten karabin maszynowy. O, <laughs> znowu zniszczone. No nie mają lekko, nie. Nie ma tutaj chwili oddechu, zwłaszcza dla sił amerykańskich. O, poważne zniszczenia! Katiusza też zniszczona. To prawdopodobnie koniec. Niemcy przebili się, to będzie gra zakończona nokautem. Ja to tak określam, kiedy oczywiście właśnie jakby wróg podda się przed końcem tutaj punktu zwycięstwa z powodu utraty dużej liczby jednostek. O, strzelają w ten dym. <laughs> Czemu oni się nie cofają? To jest trochę dziwne. O, zlikwidowali jedno działo przeciwpancerne. <laughs> Rozleciało się. Ale tutaj pak nie, postanowił, że cofnie się do tyłu. O, tutaj jeszcze wjechał niszczyciel Jackson. Co on tu robi? Wjechał na plecy, rozwalił jednego z pancerów, ale to strasznie dziwne i odważne, w sumie niepotrzebne. Poza kontrolą. O właśnie, zwyczajny Schwerer Panzer go zdjął. To był chyba taki desperacki wjazd, żeby jeszcze wnerwić wroga. Komandosi robią co mogą, ale brak im doświadczenia i sprzętu, żeby tutaj coś faktycznie zmienić w tej bitwie. O! Zneutralizowany MG. Przeloty tutaj ciągle amerykańskie. O! <laughs> Coś tam znowu trafiło. Atak rakietowy to był. No wszystkie niestety samoloty zostały zestrzelone. Pojawił się jeszcze czołg Tygrys. O, tutaj. Panzerkampfwagen Tygrys. Rozwalili też tutaj, widzę, ten ze szperaczem transporter. Mamy nowiutkiego chyba Kometa, bo tamten się rozleciał. Albo go naprawili. O, jeszcze uszkodzony silnik. Trzeci Land Matres. Czemu Brytyjczycy mają aż tyle artylerii? Nie mają tego czym nawet chronić. A Tygrys wjeżdża cały czas naprzód. Próba zadymienia. Ale to jest bez sensu. Tygrys.
Nie odpuszczać!
O, co to się dzieje z tą kamerą?
Wróg ciągle ma 300 punktów.
Tego nie są w stanie zarysować. Kochownik pisze easy. <laughs> O, praktycznie to już jest knockout. Patrzcie na te siły, są poturbowane. Mimo że mają zasoby ludzkie, to już nie są w stanie odbić się technologicznie. Kiedy Niemcy wyprowadzają już ciężkie czołgi, nie kontrolują alianci żadnych punktów. Zgnieść ich. I koniec, wykryto błąd synchronizacji, czyli alianci się wyszli, po prostu wyszli, nawet nie tyle co poddali, ale wyszli. Czemu ten samolot wydaje ciągle takie dźwięki? Dziwne, bardzo dziwne. A może schowamy się przed tym samolotem, żeby mi tutaj nie pierdział nad głową. No i tyle. No, miła, miła bitwa, to muszę na pewno przyznać. Wysoki był poziom, jakby wydaje mi się po prostu, że jakby <laughs> no, niemiecki poziom był wyższy, to trzeba po prostu powiedzieć, nie? Że alianci nie zagrali źle, chociaż ci Amerykanie trochę tam dali dupy po tej swojej flance, dziwny mieli plan, Brytyjczycy też troszeczkę, wydaje mi się, że może nie docenili przeciwnika, bo myśleli, że zrobią sobie domki, będzie fajnie, obrona i wszystko wygramy, a tutaj jednak no, Niemcy ich przechytrzyli. Dlatego wydaje mi się, że to mogły być dwa główne powody, dlaczego alianci przegrali. No i to tyle. Dziękujemy za uwagę, drodzy widzowie. Dziękujemy tutaj widzowi, który nam to wysłał, którym jest prawdopodobnie Kochownik, <laughs> miejmy nadzieję, jak coś to poprawi tam w komentarzu. I tyle. Pamiętajcie o jakiejś łapce w górę, jeśli wam się podobało i do następnego. Ciach!